Cześć, z tej strony Marta Madej, EviPassjonatka. Dzisiaj zrobimy sobie wpis ogrodniczy do takiego art journala w nietypowym kształcie. Powiem szczerze, że pierwszy raz w takim robię, więc zapraszam. Przygotowałam sobie kolekcję Village Set, już mam elementy wszystkie wycięte i nakładam sobie tusz różowy przez maskę, również od Karoliny. Uznałam, że w środku, tam gdzie magnolia, nałożę sobie kolor różowy tuszu, a na całe tło zrobię sobie zielony. Tutaj te szczególiki ponakładam sobie malutkim pędzelkiem, żeby zbytnio nie powychodzić na te kwiaty, a resztę zrobię sobie gąbeczką. Trochę to potrwa, więc mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do końca. Teraz użyję sobie drugiej maski od Karoliny z takimi listkami i tutaj ciemniejszym zielonym zrobię sobie całe tło. No i trzecia piękna maska Karoliny w użyciu, imitująca kamyczki. Zrobię sobie dół, a brzegi sobie też potuszuję czarnym. Teraz pozostaje mi ułożenie zdjęć, no i ułożenie kompozycji oraz wklejenie tego do żurnala.
To jest tyle pięknych elementów, że naprawdę ciężko było się zdecydować. No ale mam nadzieję, że efekt końcowy spodoba Wam się tak jak i mi. Zobaczcie, jak fajnie można powklejać grafiki, czy zdjęcie pod tą antresolkę z kwiatami, czy tutaj kwiatek w koszyczku, nachodzący trochę na ten, wychodzący jakby z koszyczka. Bardzo fajny efekt, polecam próbować.
No i kamyczki, które wręcz mnie urzekły, musiałam je dodać do wpisu. Stwierdziłam, że fajnie będą wyglądały również suszki, więc dodamy sobie kilka. Dodam sobie kilka białych zawijasków długopisem, no i napis. Rameczki zawsze fajnie wyglądają, więc czemu nie? Stwierdziłam, że magnolie w tym tle wyglądają fantastycznie i bardzo chciałabym je podkreślić, więc dodam sobie przezroczyste nowo, które da taki efekt trzy D. No i zostawiamy do wyschnięcia, a tutaj efekt końcowy.